Witam wszystkich. Wolałem ominąć wam ten czas oczekiwania. Zestawik, jaki pójdziemy, mamy zlecenia na zabójstwo auto. To pójdziemy sobie Vision Stone, zmienimy tutaj na doładowanie na karabiny automatyczne. <clears throat> Silver Thread, takie ustawienie, Linear Compensator, Small Bore, Speed Reload, Hidden Hand, Icebreaker, mamy Linear Compensator, Mulligan, Snapshot i specyficzny Icebreaker. Tu mamy Smart Drift Control, Send It, Hand Loaded i Crowd Control. <clears throat> Jedziemy. Będę omijał wszystkie oczekiwania na dołączenie do graczy, dlatego że nie musicie widzieć tej nudnej kwestii. Zrobię to za was. Pozdrawiam wszystkich oglądających.
Clash.
Mam nadzieję, że się podoba.
Alpha Team.
Życzę miłego oglądania.
Execute all targets and make sure you're still standing when the dust settles.
Tu, tu, tu. Piękny strzał. Jedziemy. Za nami. Pięknie. Pięknie.
You're in the lead.
Jedziemy. Jedna z moich ulubionych snajperek. Bo nie trafiłem. Tu nam wyjdzie, tu nam wyjdzie, tu nam może wyjść. Nie trafiłem. Tu zez totalny. <clears throat> Masakra. <laughs> Czasami tak mam, że chybiam.
Niestety czasami tak bywa. Pięknie. Piękny strzał. Ktoś się jeszcze pojawił? Nikt. Dobra, na radarze mamy tutaj z przodu. Ktoś do nas strzela. Można go kosić. Dobra, został skoszony. Jedziemy dalej. Piękny strzał. Ajajaj. Dostaliśmy z shotguna prosto w łeb. Ale to nic. Dobrze nam idzie. Na razie nasza drużyna wygrywa. Mamy kilka świeżaków, widzę. Mi się wydaje, że tam zraszujemy. Pięknie, headshotcik. Zabójstwo za zabójstwo, oko za oko. Piękny strzał z mojego sojusznika. <clears throat> Mamy tederka, więc zastanawiam się, czy tederka nie odpalimy. Piękny strzał. Aj. Mieliśmy mało zdrowia.
Heavy ammo on the way.
Cofamy się. Aj, myślałem, że uda się. Nie udało się niestety.
Heavy ammo available.
Ciężka amunicja jest dostępna. Trzeba atakować. Piękny headshotcik. Piękny headshotcik. Wziął heavy? Wziął. Mógłby wychylić tą brzydką twarz. Chodź, odstrzelę cię tą główeczkę. Aj. Piękne. Tam nikogo nie ma już. Piękny strzał. Piękny strzał. Do trzech razy sztuka. Ktoś już go zdjął. Ktoś mi go zdjął. No chodź.
You're almost there. You're falling behind. Only 5 minutes left.
Dobra, zabity. 5 kill streak.
Gained the lead.
Aj.
Single victory doesn't win it, but it's a start.
Nie trafiłem. No ale to i tak nam dobrze poszło. Brawo. Zobaczymy sobie na statystyki. Zdróweczko.
No, 12. Nie jest tak źle, mamy 2-0 KT. Zobaczymy, jak nasi przeciwnicy. No, mam najwyższe KT z nich wszystkich, więc jest dobrze. Zobaczymy, czy pozostaniemy, czy nas na orbitę wyśle. Jak nas wyśle na wyszukiwanie nowego meczu, to na nowo wstrzymam, żebyście nie musieli czekać ze mną. Czasami to długo trwa. I o, zostajemy wszyscy. No to jedziemy drugą rundkę, ten sam zestaw. Tu, pi, tu, pi, tu, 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 tu. Wszyscy tacy sami, tylko będzie rozmaitość graczy. Każdy po innej stronie będzie teraz. Zobaczymy, <clears throat> jak nam teraz pójdzie.
Clash. Alpha Team.
Alpha Team.
Nothing complicated here. Defend your allies and defeat your opponents.
Let's go! Juhu! Uwielbiam uniki. Ten Hunterowi. O. Dostał, ale nie zginął.
Pięknie.
Gained the lead.
Piękny strzał. Ząb za ząb, więc jest okej. U, nasza drużyna przegrywa, nie może być. Nie, tak nie może być. Giń. Au. Brawo. Za nami. U, ktoś mnie atakuje. Pięknie. Pięknie. Brawo. Pięknie. <clears throat> Piękny hammer po naszej stronie. Jedziemy. <clears throat> O nie.
Dostał body. Au. Niedobrze. O. Hammer po wrogiej stronie. Trzeba uciekać. Au. Blank Sky. Niezły numer.
Heavy ammo on the way. Heavy ammo available.
Wzięli heavy. Ci też wzięli heavy. Fuck. Oh no. Tutaj troszkę więcej zginę. Tutaj nie będę miał takiego dobrego KT. Au. O, ktoś ich tu z rakietnicy rozsadził, także dobrze. Nie mieli szans na przeżycie. Piękny strzał. Icebreaker to jest piękna snajperka.
Victory imminent. 5 minutes remaining.
Au. Nie spodziewałem się tego.
Well done. I could have used your talents in the field.
<clears throat> No i brawo. Zobaczymy, jakie staty. Myślę, że nie poszło mi najgorzej, chociaż różnie to bywa. Może mi się wydawać, że dobrze, a tak naprawdę była masakra. <clears throat> No i 1, 4, 3 nieźle. Są ludzie, którzy mają lepiej. Tak jak mówiłem, nie jestem zbyt dobry w tę grę. Dawno w nią nie grałem, tak samo. Będę częściej w nią grał, ale przynajmniej mam wyższe niż którykolwiek z naszych przeciwników. Także dla mnie to się liczy najbardziej. Tak zwane do dupy rewardy, czyli nagrody. O! Jest nowy matchmaking, więc widzimy się. O! Nie zdążyłem nawet. Już nas połączyło. Jednak nie musiałem czekać długo. <laughs> Już myślałem, że będzie chwilowy stop. To jedziemy. Ostatnia gra. Oby ostatnia i najlepsza. Jedna trójeczka, jedna dwójka. Będzie ciężko. No ale lubimy wyzwania. Także jedziemy. <clears throat> Aha. Dołączamy się już do gry, która już trwa. Jak zwykle do drużyny przegrywającej. Może nam się uda ten wynik zmienić.
Coś tu z Nolanda widzę. Już go miałem, no. Widzę, że jest totalny hard scoping. Nie ze mną te Brunery Bruno. Auć. Apfel. Coś tam, coś tam.
Only 5 minutes left.
Aj. Tutaj może być kiepsko. Au.
You're in the lead.
Wow. Touch of Malice.
You're falling behind.
Nie no. To był jakiś żart.
Finish them. Gained the lead.
Niedobrze. <clears throat> To na mnie poszło za dobrze.
Lost the lead. Let this defeat be a lesson. Only the strong survive.
Okej. Nie no, to mi się podoba. Uff, to była masakra. Ze względu na to, że... O, to była porażka. Ze względu na taką rozrywkę zrobimy jeszcze jedną, tak dla fanu. Pojedziemy tym. Kompletnie nie umiem tej broni używać. Widzimy się za chwilę.